Witajcie, dzisiaj gramy rudzielcem, bo gdy nagrywałem odcinek, to się wywaliło. Odcinek się wywalił, nie zapisał się, a więc dzisiaj po prostu nim gramy. Też będzie krótszy. A więc dobra, lecimy do matchmakingu.
No.
Lecimy tutaj do matchmakingu.
No tak. <laughs> Mhm. <laughs> Świętowanie, tak. <laughs>
Hello matchmaking people. To akurat jestem ja. A dzisiaj tylko jedną rundkę rozgrywamy.
Nie, no bez sensu. O ludzie. Poszaleli cioci.
Dobra.
No, poszaleli. Ja jeszcze mam wrażenie, że teraz
I need research. Teraz się takiego <laughs> czegoś używa. Wszyscy I need research, I need research.
Ale, ale wszystko. Ja
Biegniemy. Przychodzę.
ja
Przychodzę przynosić radość, sorry.
E, I patrzę na tą kasę.
Who distract?
Zawsze, zawsze szyneczkę nie brałam, teraz tak, tu dwa złote więcej, tu cztery złote więcej.
Na pewno nie mi.
I to wiesz, no jak tak bierzesz y, taką powiedzmy to <clears throat> jakąś tam szyneczkę, no to już
Dobra, robimy to. Jedna robota. Chciałbym Bobetę znaleźć albo koala.
to, to, to już tak wiesz, tak
Uf, nie, Bobetę ma więcej procent.
no to jak już tam wiecie, dwadzieścia zeko, no to już masz różnicę. Tak, tak, tak. No poszaleli. No pewnie tak. No.
A jest Overchange, to to nowe.
No mówiła ciocia, że nie, że nie wiadomo, czy dojedzie. No to spokojnie, no. No wiem, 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 no.
O nie, Bruszta.
No ciocia zobaczy, bo tam jest link, a ciocia kliknie, to jest informacja, to wiecie, jak ciocia przyjedzie do, do Europy, to już, <laughs> to już będzie.
No a, a patrzyłaś chociaż w tym olewniku, co ci mówiłam? No.
To, co to było? Ktoś to słyszał?
Nie ma.
Czy tylko ja? Nie wiem.
Aha, okej.
O, Dandy dawał cookie. Ej, sorry, i nie wiedziałem. Ej, dobra, ale widać, że ten run może się udać.
Tak. Nie, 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 to wszystko ona jest świeże przecież taka miera jak przynosi to świeżutkie zawsze, to, to moim zdaniem nic się coś nie, nie zepsuje na pewno.
On last?
Nie, ale dzwonić to też bez sensu, myślę, na chwilę.
Ło! To. Szczerze, to jest mega dobry update.
E, Wigilia w środę, tak, no. Tak, no to już tak bardziej
Żeby było mniej procent. Żeby nam nie wywalało. O Jezu! Nie skapnąłem się. I'm sorry.
Po co niby?
Może się tak kręci.
Why?
To dobry pomysł, nie?
Po co my potrzebujemy w ogóle ten Ice Obra? No prawdopodobnie w styczniu już będzie się mniej pojawiał tych odcinków, bo jak ten Roblox zwali te czaty takie głupie, to to już jakby nam popsuje trochę DanDy's Worlda, więc... Tak. Możliwe, że to będą już ostatnie odcinki z update'ów DanDy's Worlda. Ej, czemu nagle się tylko cztery osoby dały? Ej, no Pebble, czemu wyszedłeś? Właśnie o tym mówiłem. Ludziom z matchmakingu nigdy nie można ufać. W jednej chwili super jesteście wszyscy, a w następnej już są tylko dwie osoby.
Szaleją.
Go ready. I deal. Ja rozwalam stąd. Ej, no Tisha. Ty jesteś głupia, eła.
No właśnie, może, może poczytać w internecie mogą być jakieś jakieś aparatów na,
Nie, Tiszka, wykiełbasza, nie, nie, nie.
na jakichś tam stronach dla kociarzy.
Tak, udało mi się wziąć to Auron Mates. Jestem na hitu. Biegniemy.
No wiem.
Tylko renifery zostały. I Luaj. Luaj, kurczę, szybciej idź. Merry Christmas. O, zestaw zdrowia. Jak miło.
Cisza.
Nice work.
Cisza, spokój.
Mhm, dobra, widzę, to koniec tego odcinka, to to totalna kubka. Grałem z tysiącem lepszych. Gdzieś wszyscy dobrzy playerzy. Wyemigrowali do dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie albo The Forge. Nie wiem, co tam teraz jest popularne. Do widzenia. Widzimy się na odcinku testowania Koala albo Ginger.